Cześć, tu Maciek Ziegler z kanału Przed sto. Dziś chciałbym poruszyć temat pracy, a tak naprawdę wynagrodzenia za pracę. I tu nie chodzi mi o tym, że dzisiaj będę mówił o tym, ile tam należy zarabiać, że tam minimum dziesięć tysięcy obecnie chyba, tak? Czy tam dwadzieścia, tak? Nie wiem ile. W każdym razie chcę dzisiaj poruszyć o temat nagradzania za pracę, za trud, który ktoś wkłada. Bo często to nie jest tylko wykonanie pracy, to jest często wiedza, którą masz do tego, aby tą daną pracę wykonać. Wiedza, umiejętności, narzędzia, umiejętność użycia tych narzędzi, ale także koszty różnego rodzaju pośrednie, podatki, jeżeli mamy na przykład firmę, która coś wykonuje. No na przykład ja zajmuję się w firmie wykonywaniem stron internetowych. No to muszę też zapłacić podatek, ZUS od tego, muszę wynagrodzić pracowników, którzy pomagają tą stronę internetową stworzyć, czy grafików, którzy wykonają jakieś grafiki, czy copywriterów, którzy napiszą teksty do tych stron, czy specjalistów od S E O, którzy pewne rzeczy tam pomogą ustawić, czy specjalistów od U X-a, czy wielu jeszcze innych ludzi, którzy wbrew pozorom tą stroną internetową no, muszą się zająć, aby ta strona była tak jak trzeba. No i potem klient jest zdziwiony, że strona kosztuje dziesięć tysięcy złotych. No, sorry. Jeżeli ma mieć wszystko to, co powinna, to tyle kosztuje. Ale dzisiaj chcę właśnie ten temat poruszyć, a podam to na pe-, przykładzie pewnej ciekawej rozmowy, którą znalazłem w internecie. Akurat skorzystałem z kanału LinkedIn, to mi wpadło, tekst widzę, że przerzucany z jednego kanału na drugi, na różnych kontach pokazujących się. Ja dzisiaj postaram się to pokazać i wykorzystać to w tym filmie. Myślę, że Cię to zainteresuje, więc zapraszam do obejrzenia. No cóż, zapraszam do obejrzenia części merytorycznej tego materiału. Cześć! Witam Cię na kanale Jeszcze przed setką. Jeszcze przed setką, czyli wszystko, co robię i mam zamiar robić przed moimi setnymi urodzinami. Czy zdążę? Czy dożyję? Tego nie wiem. Jednak mam zamiar robić w tym kierunku wszystko, by nie tylko dożyć, ale także się cieszyć życiem, które jeszcze mam przed sobą. Stworzyć je takim, od którego nie będę chciał uciec. To, co widzisz na moim kanale YouTube, to treści podzielone zgodnie z heksagonem szczęścia Fryderyka Karzełka na sześć obszarów. Obszar zdrowie, obszar praca, finanse, wbrew pozorom nie zależą od pracy, relacje, miłość, związki, hobby, oraz premanentny rozwój osobisty, czyli pro. Na tym kanale poruszam temat dobrego, szczęśliwego i przede wszystkim spełnionego życia. Chcę, by moje takie było. Jeśli ty też, zaglądaj tu częściej. Stwórz ze mną swoje życie takie, od którego nie będziesz chciał, chciała uciec. Partnerem filmu jest Grupa Sukces Studio, na którą składają się Sukces Studio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagających. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe i sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Prowadzimy także kanały dla osób prywatnych. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram i LinkedIn. Podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy Sukces Studio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę Sukces Studio. Zapraszam Cię do współpracy z nami. Sprawiamy, że rzeczy się dzieją. Odezwij się teraz. Całodobowo możesz do mnie napisać. W tym celu wypełnij formularz dostępny na stronie głównej sukces studio kropka p l. Wyślij i oczekuj odpowiedzi ode mnie. Zwykle dość szybko odpowiadam. Ile kosztuje wykonanie pracy? Tutaj często ci, co pracują, mają problem z wyceną tej pracy. Z drugiej strony ci, co są pracodawcami, czyli odbierają tą pracę, zamawiają, zlecają, chcieliby płacić jak najmniej. Dosyć często nie cenią tych ludzi, którzy tą pracę wykonują. A zauważ, że ostatnio jak rozmawiam z różnymi przedsiębiorcami, jest coraz trudniej z dobrymi pracownikami. Okazuje się, że często człowiek w moim wieku, pięćdziesiąt plus, silvers, od srebrnych włosów, <laughs> coraz bardziej, okazuje się, że taki człowiek jest dużo lepiej, lepszy do zatrudnienia niż młody człowiek.
Ale nie to jest dzisiejszym tematem tego filmu. Dzisiaj chcę przede wszystkim pokazać Ci to, jak wygląda taka typowa rozmowa na przykładzie materiału, który znalazłem na jednej ze stron w mediach społecznościowych. Dokładnie znalazłem to na stronie w LinkedInie, ale też ten tekst trafiłem jeszcze gdzieś indziej, więc nieważne. Ważne, że chciałbym Ci przedstawić go, a zarazem przedstawić Ci, jak to wygląda z punktu widzenia tego, który tą pracę ma wykonać. Ale w tym wypadku człowieka, który no, ma też spore doświadczenie i spore umiejętności. Sam spotykam się często z takimi sytuacjami, więc zobacz, jak to wygląda. Witam Cię w moim świecie. <laughs> Tak mógłbym sobie zażartować. No ale cóż, przejdźmy konkretnie do tego materiału. Ile będzie kosztować wykonanie tej pracy? Półtora tysiąca. A dlaczego to takie drogie? A ile będzie cię kosztować, jeśli sam wykonasz tę robotę? No cóż, maksymalnie osiemset. To jest łatwa robota, prawda? Za osiemset oferuję ci, żebyś sam to zrobił. No cóż, nie mogę. Za osiemset nauczę cię tej pracy, więc zdobędziesz wiedzę na następną okazję. Hmm. Cóż, za ciekawa oferta. Zgadzam się. Super, więc trzeba mieć przy sobie spawarkę, piłę elektryczną, aerograf, kompresor, wiertarkę, rękawice, farbę, pędzle. Przestań! Nie mam tego sprzętu i nie mogę go kupić na jedno zlecenie. W takim razie, aby wykonać tę pracę, za trzysta mogę ci to wszystko wynająć. Okej. Jak okej, to układ stoi. We wtorek będę czekał na ciebie do wykonania pracy. Nie mogę we wtorek. Przepraszam cię, ale jestem wolny dopiero we wtorek. Wszystkie inne dni zajęte są innymi klientami. No cóż, będę musiał poświęcić swoje plany, trochę pozmieniać. Zbiorę cały potrzebny materiał, ale trzeba będzie załadować auto we wtorek o szóstej rano, więc się nie spóźnij. Ale co, o szóstej? Nie. Nie wstaję tak wcześnie. Hmm. Myślałem sobie o tym i pomyślałem, że lepiej zapłacę ci te tysiąc pięćset. Nadal będę w stanie, nadal nie będę w stanie wykonać dobrze tej pracy, a będzie mnie to kosztować znacznie więcej.
Zauważysz, jak i morał w ogóle można wyciągnąć z tego, tej scenki, którą Ci przedstawiłem? Zauważ, że często nie doceniamy tego, co możemy uzyskać. Niejednokrotnie spotkałem się z takim podejściem klienta, który przychodził i mówił, ile to kosztuje i dlaczego tak drogo. A tak w ogóle to, jak już podałem kwotę i wynegocjowaliśmy już konkretną kwotę, gdzie czasami mój zarobek był już naprawdę minimalny, to przychodził klient i mówi, no ale wie pan, to tak standardowo jest przyjęte, że od umowy jeszcze dziesięć do dwudziestu procent się obcina. Tak, obcina się, jeżeli ktoś ma marżę dziewięćdziesiąt procent. Ale jeżeli ja to wykonuję, a tak często wykona-, wyglądają usługi na marży wynoszącej mniej niż dziesięć procent, no to sorry, tu nie ma z czego opuszczać. Po prostu nie ma. I w tym momencie ja w ogóle nie podejmuję takich rozmów. Tu jeszcze Ci chcę powiedzieć, uważam, że szczytem chamstwa, jak dla mnie, klientów, którzy do mnie przychodzą, jest coś takiego, że mamy podpisaną umowę na konkretną kwotę, a w momencie, kiedy przychodzi do płatności, klient zaczyna ze mną negocjować. No, ale to teraz porozmawiajmy, ile mam zapłacić. Nie, nie. Ty chyba czegoś nie rozumiesz. Jeżeli dostałeś umowę, podpisałeś ją i tam jest kwota X, to ty płacisz kwotę X. Możesz zapłacić więcej, bo doceniasz moją pracę, bo zauważyłeś wkład, bo często ja jeszcze robię coś więcej, bo oprócz tego, co muszę zrobić, dosyć często robię coś więcej, bo uważam, że powinna być wartość dodana jeszcze do tej mojej pracy. To mnie wyróżnia wyraźnie na tle konkurencji. To wyróżnia moją działalność, to co ja wykonuję, czy to co wykonuje moja firma. Tutaj pozwolisz na małą reklamę, chodzi o Sukces Studio. To są rzeczy, które dodaję do klienta, żeby klient czuł, odczuwał to wyraźnie, że dostał coś więcej niż dostaje u innych, u mojej konkurencji. I w tym momencie, jeżeli klient mówi, że on chce zapłacić mniej, albo zaczyna w momencie, kiedy ja oddaję pracę, mówić, że u konkurencji byłoby taniej, mówię, przepraszam, ale dlaczego nie poszedłeś do mojej konkurencji? Skoro ma taniej, no to trzeba było tam iść, to po co mi D zawracałeś?
Ja naprawdę, jak nie ty, to będzie ktoś inny. Ja znam już swoją wartość. Kiedyś był to dla mnie mega problem. Nie znałem swojej wartości. Czasami miewam też takie jeszcze naloty, że wycenię coś nie tak, jak, co po, jak powinienem. Ale coraz częściej znam swoją wartość, wiem, co potrafię robić, wiem, ile jest to naprawdę warte i wiem, co, drogi kliencie, dostajesz ode mnie. Sorry. Moment, kiedy jest czas na negocjacje, jest w momencie, kiedy podpisujemy umowę. Później już nie ma negocjacji. To nie jest czas na negocjacje. Możesz zapłacić więcej za usługi, które dodatkowo muszę wykonać, bo nagle ci się przypomniało, że to czy tamto. Bo nagle się okazało, że nie masz tekstów, nie masz zdjęć, nie masz, nie wiem, czegoś tam. Okej. Ja to zrobię, ja to załatwię. Mam takie możliwości, że wszystko jestem w stanie ogarnąć. Obsługuję klienta od A do Z. Za długo siedzę w tym biznesie, żeby nie wiedzieć, jak to zrobić. Ale to są dodatkowe koszty. To nie jest, że umawialiśmy się na takie rzeczy, a ty tego nie masz. Skoro mi tego nie dostarczasz, ja mogę to sam wykonać, ale będzie ci to kosztować ekstra. I wtedy to już naprawdę nie przebieram w środkach, są konkretne kwoty i tyle. Cóż, tego się nauczyłem. Ludzie uczą mnie różnych rzeczy. Wychowali mnie w ten sposób. Wiele razy się przejechałem, sparzyłem. Dostałem, jak to się mówi, po dupie. Im bardziej mięciutkie serduszko, tym bardziej dupsko musi być twarde. Bardzo może brzydka zasada. Może się brzydzisz w tym momencie tym, co powiedziałem? Trudno. Ten kanał jest taki, żebym mógł pokazywać to, co naprawdę myślę i mówić i nagrywać to, co naprawdę chcę powiedzieć. Mam nadzieję, że mimo wszystko Cię tym nie uraziłem. Zapraszam do sekcji komentarzy. Napisz, czy zgadzasz się z takim podejściem, jakie dzisiaj Ci zaprezentowałem w tym filmie. No cóż, na dzisiaj to wszystko, co chciałem w tym filmie pokazać. Bardzo Ci dziękuję za jego obejrzenie. Jeżeli film Ci się podobał, poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeżeli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia o tym, jak pojawią się kolejne filmy na moim kanale. A mój kanał to Przed sto. Tam znajdziesz coraz więcej ciekawych filmów. To jest projekt, który zacząłem od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mam zamiar do końca roku nagrać co tydzień jeden odcinek. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Trzymaj za mnie kciuki, <laughs> żebym dał radę. Jeżeli zbiorę ponad stu subskrybentów do końca tego roku, to nagram kolejne odcinki.
Zobaczymy. Może zrobić to tak, jak zrobił pewien gość. Ilu będzie subskrybentów na koniec roku, to tyle odcinków kolejnych się ukaże. To dobry pomysł. Może tak zróbmy. Zróbmy właśnie w ten sposób. To tyle obiecuję, że nagram kolejnych odcinków. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wniosłem tym wartość do Twojego życia. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę. Jeżeli ten odcinek ktoś powinien obejrzeć, to podeślij mu. Niech obejrzy. Dziękuję Ci bardzo. Wszystkiego dobrego życzę. Niech Ci się wszystko układa jak najlepiej. Do zobaczenia. Trzymaj się.